Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku i z Minecraft Pocket Edition lub Bedrock Edition. Dzisiaj, słuchajcie, budujemy dom. No i ten dom, jak już wam mówiłem, to będzie tam, gdzie to jest ten staw, czy coś, to źródełko, no nie? No i ogólnie na początku zostawcie łapeczkę w górę. To mi pomoże oczywiście. Będę też bardzo szczęśliwy. I jeszcze mam dla wam do zapowiedzenia konkurs. Konkurs, słuchajcie, jak widzicie też ustawiłem sobie tutaj fundamenty, ale to mniejsza z tym. Więc tak, konkurs, słuchajcie, będzie bardzo prosty. Po prostu konkurs na nazwę domku. Oczywiście wpiszcie to wszystko w komentarzach. Ja wszystkie komentarze będę czytał. I najciekawszy pomysł na dom, najciekawszą nazwę na domek po prostu będzie użyta w odcinku. Jeszcze wspomnę o tym, o tej osobie, która to zrobiła. Wspomnę po prostu na odcinku, no nie? Jeszcze napiszę może jakąś tablicę albo co. Zobaczymy. Tutaj, jak widzicie, to zrobiłem sobie piece. Mam tutaj piece, łóżeczko, po to, żeby nie tam cały czas nie chodzić. Pudełko ze wszystkimi rzeczami, które są potrzebne. Jeszcze mam w ekwipunku, jak widzicie, ale nie ma tu piasku, więc jeszcze między timelapsem będę musiał iść po piasek, ale tego nie będę pokazywał, bo to jest chyba nudne, jak kopię piasek, chyba że chcecie, to napiszcie w następnej budowli, to będę wszystko pokazywał, jak zbieram. No i co? No i crafting table oczywiście. No to się będziemy zabierać oczywiście do budowania, bo nie będę przedłużał, bo na razie nic nie mam do powiedzenia, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o ten konkurs, to wpiszcie śmiało w komentarzach. Naprawdę będę wszystko czytał, no i poproszę, no i mi się wydaje, że to całkiem spoko, jak na początek taki konkurs, no nie? Będzie o wiele więcej konkursów, będę coś wymyślał. Jeżeli chcecie, to też podsyłajcie pomysły na konkursy i inne rzeczy. A my bez większego przedłużania zaczynamy budować.
No słuchajcie, zbudowaliśmy dom. Całkiem mi się wydaje, że nie jest zły. Nie jest jakiś wielki, ale będzie przytulny. Na razie jeszcze nie jest, bo tu tak naprawdę jeszcze nic nie ma. Więc tak, mamy tu wejście. To widzieliście na odcinku, jak to budowałem. I tu będą jakieś skrzynki albo coś w tym stylu. No tak, tutaj będą skrzynki, tu też będą skrzynki. Jakoś będzie fajnie zagospodarowane. Tu mamy balkon, to nam służy <clears throat> do zabijania mobów z łuku. Tutaj będziemy się sobie zabijać wszystkich. I tak, co my tu mamy dalej? I jakie mam plany? I mam jeszcze jedno pytanie. Znaczy nie pytanie, tylko na początku pamiętajcie o tym konkursie na nazwę domku. Napiszcie w komentarzach. Mam jeszcze jedno pytanie. Też, żebyście mi napisali w komentarzu.
Jeżeli chodzi o ten dom, to ja go chcę zagospodarować i tutaj zrobić meble i takie inne rzeczy. Kominek może tutaj zrobię. I później ten komin będzie wystawał na dachu i w ogóle. Tylko mam pytanie, czy mógłbym to zrobić poza odcinkiem, bo ten już i tak teraz kończę, ale czy mógłbym czy musiałbym to nagrywać na kolejnym odcinku, czy mogę to zrobić poza odcinkiem, a wtedy się zająć już kopalnią w kolejnym odcinku i bym tutaj budować takie dwa kilofy na krzyż. Pokażę wam na przykład, nie wiem, takiego, nie wiem, krótkiego timelapsa może, albo po prostu pokażę wam część, jak tu na początku budowałem, a może na samym początku, a tak to resztę sam dobuduję albo co. Jak wy chcecie, to tak napiszcie w komentarzu. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak tutaj umeblowuję to tutaj wszystko w tym mieszkaniu, to dajcie znać, to wtedy zrobię timelapsa i będziemy tak sobie działali. Ja na chwilę sobie schowam tutaj do tego ziemię i płotki, bo słuchajcie, mamy tu wieśniaka, mam dwa emeraldy, <clears throat> a z nim sobie pohandlujemy i zobaczymy, co ma takiego specjalnego w ofercie. O kurde. Wszystko fajne, słyszę gdzieś zombiak, wszystko fajne, tylko chciałbym mieć tą ziemię. O, to się nazywa bielica. Chciałbym mieć bielicę, bo wtedy mógłbym posadzić grzyby, no nie? Dobra, ale nie mam tylu emeraldów. To sobie kupmy może to. Zamień. Dobra. Jedno nasiona nam wystarczy, to są nasiona buraków. No i zasadzimy jeszcze buraki, bo we wiosce nie widziałem tam buraków, więc tam chyba nie ma. I tak. Więc ja teraz będę kończył odcinek, ale jeszcze wam pokażę normalnie, jak ten dom został zbudowany. Więc tak. Prezentuje się on tak. Będę musiał tutaj zagospodarować wejście. No, nie jest całkiem zły. Tutaj jeszcze kwiatuszki dam. To też zrobię, kiedy będę ozdabiał dom. Chyba że nie będę miał tego gliny. Zobaczę jeszcze. <clears throat> No i co? No i chyba tyle. Ocencie ten domek. Mi się wydaje, że całkiem przytulnie wyszedł, że jest całkiem ładny. Te beczki se zniszczę, bo jednak to dobrze tutaj nie wygląda. Zmienię tutaj na pnie, na drewno. Tak będzie lepiej wyglądać. Tak mi się zdaje. Sami za chwilę ocenicie. I napiszcie w komentarzach, czy ten domek wam się podoba. I pamiętajcie teraz od razu po tym, dajcie w komentarzach nazwę na domek. Nazwę na dom. To jest ważny konkurs. Później zrobię, jak zrobicie ten, jak zrobię to, Boże, jak zaproponujecie mi tę nazwę na dom, to ci, co będą wygrywać takie konkursy, to będę ich zapisywał. Tutaj będzie jakaś książka, czy coś, jakaś biblioteczka.
I w tej książce będę zapisywał tych, co wygrali konkursy takie, to nie? I ta książka będzie się nazywać Księga Sław. No dobra, to chyba tyle. To Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie jeszcze łapeczkę w górę, jakiś komentarz czy coś. Zostawcie ocenę. No i do zobaczenia w następnym odcinku. A w następnym odcinku już zaczniemy budować kopalnię. Ale to dopiero będzie budowa kopalnia, ale nie, to nie będziemy jeszcze się kopać w dół, ale po tym odcinku będziemy się kopać w dół, czyli będziemy się kopać w dół na piątym odcinku. Dobra, no to siema, żegnam Was i do zobaczenia w następnym odcinku i życzę Wam, no cóż, miłego dnia, miłego tygodnia i zdrowia. Cześć.